Poszedł! Weź, dać jakąś tabletkę na gardło albo coś?
Nie, proszę pana, chciałem coś zamówić. Poproszę menu.
No to pan chciał zamawiać czy czytać?
Zamawiać. Macie menu?
Nie ma. Ale poza tym mamy wszystko. Czego dusza zapragnie, czego żołądek nie zwróci.
To może na początek jakiś aperitif.
A p co?
Aperitif.
Czeka.
Puszek! Puszek!
No, co ty z tym kotem robisz?
No ktoś zamawiał rosół, tak?
No.
A widziałeś tu kiedyś kurę?
No nie.
No to się złapie puszka, trochę podgoli, pomacza w wodzie, będzie koci bulion.
Dobra, rób co chcesz. Ty mi powiedz, co to jest apetit... Apyfi...
Apipa... A, apif, a, ap, apetizer!
Apetit... O, no, no, no.
Apetizer to jest ten, masaż tantryczny.
Ty, przyszedł, przyszedł klient, idź go wymasuj.
Ja nie mam czasu, ja szukam puszka.
To ja go nie będę masował.
To daj mu wina.
Nie mamy wina.
To zrób.
A z czego?
Nie wiem, kombinuj, ja znalazłem sznurek i robię makaron.
Te muchy srają.
Czerwonego nie było?
Voilà. Château de Bordeaux. Rocznik de bieżący.
To może ja zamówię coś do jedzenia. Poproszę pierogi.
Pierogi. Z frytkami czy z ryżem?
Z kapustą.
Uh, ekstremalnie. <clears throat> Kapustę podać na osobnym talerzyku?
No, oczywiście, że nie.
Czyli w kubeczku.
Tak, nie! Nie, proszę pana, pierogi z kapustą, kapusta jest w pierogu, w każdym.
No jak się ma szczęście, to... A, kapustę mamy tylko w bigosie.
To ja chcę ci mi ją podać na osobnym talerzyku.
No troszkę potrwa, trzeba oddzielić od bigosu.
Dobrze, dobrze, w takim razie poproszę bigos.
Bardzo dobry wybór. Bigos.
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 Proszę pana, co to jest bigos?
Mamy takie podwójne, szybkie danie. Bi. Go, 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 go. S. Na stole szybciej niż talerz. Coś jeszcze?
Tak, yy, kotlet.
Z mięsem?
Widział pan kiedyś kotlet nie z mięsem?
No na kuchni.
Proszę pana, kotlet jest z mięsa. Z czego macie mięso?
Z makaronu.
<laughs> Jak może być mięso z makaronu?
No normalnie, no po chińsku, po, po, po tajsku, po japońsku, po hiszpańsku, po włosku, po czeczeńsku, po u, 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 usasańsku, po rusku.
O, po rusku to są akurat pierogi.
Nie, proszę pana, pierogi to są ruskie.
A co to za różnica?
Czeka.
O, dobrze, że jesteś, weź spróbuj.
O nie, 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 nie. Nie dam się nabrać. Ostatnio ra ra ostatnim razem jak spróbowałem, to mi w piętnaście minut cała paczka stoperanu poszła.
No spróbuj, obiecuję ci, że to jest twój ostatni raz, no.
Mhm. Ty, dobre, co to?
<laughs> Taki fajny przepis na bar znalazłem w internecie.
Jaki barszcz?
Sosnowskiego. Wiesz co, rodzina to jednak świnie. Częstowali się na święta i do tej pory się nie odezwali.
No, tak to z rodziną właśnie.
No.
Odezwą się następne. Ty mi powiedz, czym się różnią pierogi ruskie od po rusku?
No czym? Matko jedyna Gesslerowa przyjechała?
Nie, ten łysy się pyta.
A ten wytarty?
<laughs> No.
<laughs>
Ten, ten czupa czups.
Ty, jak mu tak głowę brokatem posypać, nogi sznurkiem związać, do sufitu podwiesić, to za kulę w dyskotece mógłby robić.
Nie? Mhm. To czym to się różni?
Powiedz mu, że konsystencją.
Dobra. Ty, a które to są te z konsystencją?
A co ja, Wikipedia?
Pierogi ruskie są z konsystencją.
Z czym?
Konsystencją.
A co to jest z konsystencją?
Taki francuski farsz.
Francuski farsz w pierogach ruskich.
Z Biedronki.
A z czego jest farsz?
No mówię przecież.
To farsz jest z Biedronki?
Mhm.
Z jednej? To jakaś wielka była.
Z jednej. No wielka. Co mam jeszcze po innych supermarketach łazić?
Dobrze, proszę pana, danie dnia.
Nie polecam.
Przecież jak to pan nie poleca dania dnia? Przecież każdy normalny kelner poleca danie dnia, żeby się pozbyć resztek z poprzedniego chociażby.
My nie mamy resztek.
O, a co robicie z resztkami?
Bigos.
No, przecież ja zamówiłem bigos.
Bardzo dobry wybór.
No nie, no to są jakieś jaja.
Są podać?
A co, z ryżu czy z makaronu?
Z ptaka.
Proszę pana, a coś na poważnie?
Litwo. Ojczyzno moja. Ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
No, do końca.
No dziś, teraz mi poczekaj. A dzi, dzi, dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. O, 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 o. O, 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 pani nasza. Ona tańczy dla mnie wraz ze swoim ludem w Nowogródku w bramie. Siedzą, piją lulki, palą, ledwo karczmy nie rozwalą. Tańce hulanki z fawola. <laughs> I hejże hola. Na ten czas Wojski wyciągnął swój długi, centkowany, kręty. Co miał, to wyciągnął. A wszystkim się zdawało, że to echo grało. A to dzięcielina pała. I co, łyso? Proszę pana, ja mam w tym paluszku całą Pępompeję.
Tak? To niech sobie pan to zoperuje, wie pan?
Proszę pana, Pępompeja narodowa to jest. Nawet dwie były. Jeden, jedną napisał, proszę pana, ten Sienkiewski, a drugą ten drugi.
Tak. Pudzianowski.
Z bratem.
Proszę pana, sam pan żeś Pem Pompej. Pisz pan, bo wiem, że to macie. Poproszę tak. Ryż, makaron i frytki.
Bardzo dobry wybór.
Tak jest.
Bigos raz.